Już nagrywasz.
Już kręci? Dobra.
Proszę podnieść bluzę.
Na służbie mogę was nagrać. Tak mówi prawo.
Podać dłonie. Dobrze.
Jesteśmy w Legnicy i wszyscy jesteśmy w tej chwili sprawdzani, legitymowani. Czyli krótko mówiąc, szykany. Szykany wobec osób, które protestowały w Warszawie, w Marszu Niepodległości.
Pokaż ręce Polaków, orzeł masz coś szczególnie.
Tak toczno, towarzysz komisar.
Tak, ci z orłem, ci co mają symbole narodowe, muszą szczególnie się rozebrać.
Dokładnie.
Tak,
Ci, co mają symbole narodowe, są szczególnie
Mieli sierpa i młota byłoby okej, prawda? Towarzyszu?
Szykanujecie. Szykanujecie obywateli.
Przepraszam, a czy to jest jakieś... Tak, nie, ja nie jestem sprawdzony. Nazywam się Jakub Feldman. I przepraszam, dlatego, że jestem Żydem, to dlatego jestem sprawdzany?
Co?
To jest antysemityzm.
To jest antysemityzm.
Ja to w Gazecie Wyborczej piszę.
Tak? Dobrze.
Osobiście Adam...
Nie, przeciwko... I takie macie działania przeciwko Żydom? Proszę pana?
Nie wstyd panu, że pan nas sprawdza wszystkich?
Co wy odpierdzielacie?
Nie używać języka ministrów,
Dlatego, że jestem Żydem, to wy takie robicie rzeczy? Dlatego, że Żydem jestem?
Rój, rój.
Tak, proszę pana. Nie, bo wy jako, słuchaj, wy, okej, ale to, że Żydom, nie, przeciwko Żydom, Tak robicie, tak?
Dobra.
Ta pani plakaty malowała dzisiaj.
W każdym mieście stoicie. Po prostu wstydu, kompromitacja ten kraj.
Tak, sami antysemici.
I tak wszystkich nas nie zamknięcie Polaków. Komu służycie? Szmatławcom służycie, złodziejom.
Władza się zmieni, a ludzie będą...
Skorumpowanym. Co, boicie się, że co? Że pracę stracicie i co? Na mieszkanie nie będziecie mieli, tak? To już i tak upadnie, to już jest kwestia dni.
A czemu wy w ogóle takie szopki robicie w ogóle?
A jeszcze proszę mi na pletek sprawdzić.
Czy tam nic nie ma pod skórką?
Raz, dwa, nie odzywaj się, dobra? Na zlecenie policji.
Żydzie, spokojnie.
A co mi?
Dlaczego prześladujecie obywateli, niech pan powie?
To się też odbije.
Panie policjancie, pan tu szefuje.
Mam rodzinę, dzieci, pan ma rodzinę, dzieci.
Czemu to robicie?
Ale to jest...
Czemu dajecie się wykorzystywać do takich rzeczy?
Jak pan się w tej chwili czuje jako
Ja to zgłoszę jutro.
Niech pan powie mi.
funkcjonariusz polskiego państwa?
Odsunę tą kamerę.
Ale jak nagrywamy?
Czemu wy to robicie?
Nagrywamy, Artur nagrywa, a ja jutro to zgłoszę.
No to co robicie, że zatrzymujecie? No to jest szykana.
Ale komu?
Chcecie zastraszyć ludzi w ten sposób.
Swojej organizacji. Swojej...
Do diaspory.
Nie, nie wydaje mi się. Chcecie zastraszyć ludzi. Po to, żeby drugi raz nie pojechali.
To się nie uda nas zastraszyć.
Całą noc czekali, żeby...
<clears throat> Całą noc za pieniądze <laughs> podatników.
300 zł podwyżki, tak się sprostytuować. 300 zł rocznie dostają.
Jak pozwalacie, co pozwalacie z sobą robić?
Ale tak w ogóle to po co to robicie?
No.
Przecież wszyscy by się wymyli od tej farby z tych armatek.
Najpierw prowokacja we Wrocławiu było. Słuchaj, 140 tysięcy ludzi pomaszerowało. To nie są łobuzy. 140 tysięcy ludzi to nie łobuzy.
Bo szef policji
A że paru zadymiarzy zrobiło, to czysta prowokacja.
w Legnicy kandyduje
Czyja? Policji, służb specjalnych.
Policja po prostu jest polityczna w tym mieście.
Dzień Niepodległości nie można świętować.
Tak samo jak nie mogliście wyjaśnić sprawy plakatu.
Wstyd mi za was.
To są po prostu chore czasy.
Ja bym chciał zaświadczenie, bo ja mam sprawę z Rabczenką.
Z Rabczenkowskim. Ale zobaczcie tą brak tej orientacji. Nie wiedzą, co teraz zrobić. Nie wiedzą, co teraz zrobić.
Nie.
Co teraz zrobić? Ale zobacz, nie,
no. No już wiele. Hej ju i 25 lat wolności.
Szef policji w Legnicy kandyduje z listy Tadeusza Krzakowskiego.
No.
Nie, to jest niemożliwe, policja jest polityczna, ale w Głogowie zawsze
Przepraszam?
Pan się uspokoi.
Antysemitą jesteś, kurwa, człowieku.
Spokojnie, spokojnie.
Jak? Jak się pan...
Dobra.
Uspokójcie go.
Spokojnie, spokojnie. Nie ma się nerwować.
Obywatele nie mają racji nigdy. Pamiętajcie, obywatele nie mają racji. Nie mają racji, no.
Przez to, że jestem
Dobra, trochę wyrozumiałości dla...
Jakby to był Tuskobus, to jeszcze by się raz eskortowali.
Nie, to by tutaj... To by w dupę ich całowali, w dupę by ich całowali, no.
Panowie, dajcie się przyczepać i jedziemy dalej.
Znaczy ja się nie dam przyczepać.
No ale niech czepią, no.
W stanie wojennym, dokładnie to samo. Ja mam Zomole wpadali, kontrolowali, wywalali wszystkich.
Kto ma fajkę?
Nie, palący, my nie palący. Tu może koledzy.
No, szukam.
Niech mi coś tam zginie z torby. Nie wiem, czy mi wolno.
Ja to miałem 60 tysięcy złotych.
Lewa szuflada, nie?
Macie
Dobra.
Tego prymitywa na pewno.
Osobiście składam skargę do komendanta.
Arek, Arek, Arek.
Bo cię odholuję.
A czemu naszych przyjaciół Żydów przeszukują? Jak to jest, kurwa? To jest kurwa antysemityzm.
Wyzwólcie się, wyzwólcie się.
Wyzwólcie się, przestańcie służyć jak pieski. Zacznijcie być Polakami, myślcie o swoich rodzinach i o przyszłości.
Przyjdzie, nie, po prostu.
Słuchajcie, ruch narodowy dojdzie do władzy i zrobimy normalną, uczciwą Polskę, gdzie będziecie przyzwoicie zarabiać i nikt was nie będzie wykorzystywał do takich akcji. Bo to wstyd dla was, dla waszego zawodu. Powinniście złodziei i przestępców szukać i ścigać ich skutecznie.